Bo cię wykąpię, Paweł.
A, to jest pięknie. Pan i pies, pies i pan.
No pokrzywę.
Kochanie. Gwiazdorek. Jaki piękny psiorek nasz. Jakiś zmachany.
No kurka!
No ona ma tyle miejsca, musi albo na mojej nodze się położyć, albo przejść przez swoją głowę. No przecież za mało terenu. Szczęśliwy psiorek. Wyhasany.
No. <laughs> Nie mogę sobie. Jest mi coś ścieknie na twarz. O Jezus, ale mnie kręgosłup napieprza.
Starość nie radość.
Nie. Teraz jak tak położyłem się na tej górce, wszystkie kręgi się wyprostowały. Poskakiwały na swoje miejsca. Jak na takim łożu rehabilitacyjnym. Gwiazdka.
A to jo.
To ona.
A to jo.
Za ciężkie. Ociamy.
Wow, mrówka mi chodzi.
Wow. Mrówka wchodzi, ja pierdzie.
Wow.
Dzieci wchodzi mrówka.
Dupsko.
Do kuciapy?
Do kuciapy.
Mrówki podobno lubią tam wchodzić. No i co? I musiałaś się tu położyć, tak?
Tomuś. No byś się tu pokazał na moment.
No przecież się pokazywałem cały czas.
Pokaż się.
Nie mogę.
<laughs> O, jak pięknie. Cudnie. Tam jest strumyk.
I wcale nie płynie zwolna.
Nie płynie zwolna. I jest czyściutka woda.
Ale nie napiłbym się.
No nie. Ale nogi żeśmy normalnie obchlastali. To jest cały teren. Tu sobie siedzimy, patrzymy na park krajobrazowy. Tu leży żółw, który nie patrzy na park. Tu mamy szczere pola. Tam z tyłu za mną, o teraz pokazuję, jest droga, którą tutaj przewędrowaliśmy.
Trzeba będzie nią wrócić.
Kawał drogi. Przemierzyliśmy, a tu znowu park krajobrazowy. O, tak jest. W takiej okolicy teraz się znajdujemy. Po prostu cudnej. A to znowu gwiazdor. Żółwioszku, powiedz coś Zuziulkowi.
Nie chcę.
O ty świnia ty. No powiedz mi coś. Odwróć się i powiedz ładnie.
Że mnie pokrzywy potłukłeś mnie.
Powiedz ładnie. Dzień dobry, panie policjancie.
Dzień dobry, pani Zuziu. Ładnie powiedziałem?
Bardzo. Ale bez tej pani.
Dzień dobry, Zuziu.
O, cudnie. A buziaczka jeszcze. Aha.